Taką osobą z pewnością jest pan Tomasz Łyko. Utalentowany sportowiec, który mimo wielu przeciwności losu nie poddał się i realizuje swoją pasję, jaką jest sport. Mimo nieszczęśliwego wypadku pan Tomasz Łyko okazał niezłomną postawę, która jest godna naśladowania. Od 2011 roku trenuje koszykówkę na wózkach. W 2014 zdobył Mistrzostwo Polski w kolarstwie ręcznym w jeździe na czas. Wywalczył brązowy medal Pucharu Europy w 2016 roku. Jest też członkiem kadry narodowej, proszę Państwa, człowiek ze Strzelec, członkiem kadry narodowej. Pan Tomasz Łyko jest mieszkańcem właśnie wsi Strzelce. W piękny sposób promuje naszą gminę i jest dowodem na to, że z marzeń nie należy nigdy rezygnować. Dyplom szczególnego uznania w imieniu społeczności gminy Marcinowice. Niniejszym pragnę wyrazić szczególne uznanie dla pana Tomasza Łyko za godne promowanie naszej gminy poprzez niezłomną postawę i wybitne osiągnięcia sportowe w kolarstwie ręcznym, podpisał wójt gminy Marcinowice.